Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj będę odpowiadał Wam na pytanie, czy bieganie jest zdrowe, dlaczego warto to robić. Zaczynajmy. Jeżeli chodzi o samo bieganie, słuchajcie, to jest jak najbardziej korzystne dla zdrowia, ponieważ taka regularna aktywność fizyczna pomaga utrzymać układ mięśniowo-szkieletowy, mięśnie i kości oczywiście w dobrym stanie. Dodatkowo obniża ryzyko zachorowań na różne choroby, przede wszystkim na przykład na cukrzycę, jakieś wystąpienia problemów z cholesterolem, z nadciśnieniem, a nawet jeżeli chodzi o choroby jakieś sercowo-naczyniowe. To, jak, to na pewno jeżeli chodzi o bieganie i tak naprawdę na tym moglibyśmy zakończyć, czyli jak najbardziej warto biegać, służy zdrowiu również jeżeli chodzi o samo bieganie. Moi drodzy, to mogę Wam tutaj śmiało powiedzieć, że również poprzez bieganie, jak sami się domyślacie, możemy stracić po prostu zbędne kilogramy. Oczywiście taki regularny trening biegowy zgodnie z planem, podobnie jak każdy inny wysiłek fizyczny, zwiększa ten wydatek energetyczny. No i taki trening w połączeniu ze zdrową i jakąś tam, wiadomo, zbilansowaną dietą może pomóc schudnąć. Jeżeli głównym celem właśnie na przykład, jeszcze odnoszę się do utraty wagi, no to korzyść z uprawiania oczywiście sportu, oprócz tego, że chcemy tą, zmniejszyć tą wagę, to również można na przykład do takich plusów zaliczyć ogólną poprawę zdrowia, no tak jak już Wam tutaj wcześniej wspomniałem. Jeżeli chodzi ogólnie o samo to zagadnienie, to również warto powiedzieć, że bieganie samo w sobie nie jest żadnym problemem, ponieważ tylko i wyłącznie zakładamy buty, możemy wyjść, więc tutaj myślę, że każdy, czy jest przygotowany, czy nie jest przygotowany, wystarczy, że założy buty, pójdzie w jakiś teren, czy to do lasu, czy to do miasta i po prostu zacznie, zacznie to robić. No i nie potrzebujemy dużej ilości sprzętu, nie musimy się jakoś długo przygotowywać, chociaż warto pamiętać o tym, żeby mimo wszystko tą rozgrzewkę, to rozciąganie, żeby to było zrobione. Oprócz tego poznajemy nowych ludzi, też jesteśmy w stanie z innymi ludźmi się trochę w jakiś sposób zbratać, co jest, myślę, bardzo fajną rzeczą, ponieważ no, możemy poznać ludzi, którzy też chcą się razem z nami dzielić tą pasją, no i możemy nawet w ten sposób odreagowywać w jakiś sposób stres, co też myślę, że jest wskazane w, w obecnych czasach, w których żyjemy. Jeżeli chodzi o takie ogólne kwestie właśnie dotyczące tego, odpowiadając na pytanie, czy, czy jest to zdrowe, jak najbardziej, jak najbardziej polecam Wam, jeżeli tego nie robicie, żeby właśnie zacząć bezpośrednio to robić.
Mm, oczywiście też mm, wiadomo, że trzeba to wszystko robić już y, z głową, pamiętać o pewnych zasadach, czyli o tym, żeby na początku się rozgrzewać, żeby na początku mm, się rozciągnąć po to, żeby później nie złapać jakichś takich niepotrzebnych kontuzji, żeby nie było problemów. No i tak naprawdę każdy z nas później biega mm, tylko i wyłącznie dla siebie, każdy to robi, e, bo chce, no i wiadomo z innych, z innych przyczyn. Więc to jest o tyle, o tyle myślę dość istotne. E, następna kwestia, nie wiem jak u Was, ale u mnie na przykład jeżeli chodzi o samo zdrowie, to wiadomo, że się zdrowie poprawia, ale również poprawia się humor, ponieważ mamy taki wysiłek fizyczny, to człowiek później e, no, staje się taki bardziej po prostu e, zadowolony z życia. Nie wiem, czy też tak macie, jak macie, to możecie napisać w komentarzu. Jest to, myślę, super takie odreagowanie po codziennym mm, stresie. No i może jeszcze teraz odpowiem, kiedy bieganie jest niezdrowe. Jeżeli chodzi o biegi długodystansowe, no to często zużywają właśnie jakiś tam pokład energii, powodują załamanie tkanki mięśniowej i mogą doprowadzić do pogarszania się stanu stawów. No i oczywiście mm, wtedy to bieganie nie, raczej nie doprowadzi nas do szczupłej takiej sylwetki, żebyśmy byli szczupli z tego względu, że powoduje gromadzenie się tłuszczów, a tłuszcze są z reguły ulubionym źródłem energii naszego organizmu, więc tutaj trochę jedno, ym, można powiedzieć, że wyklucza drugie. Mhm. Teraz jeszcze warto odpowiedzieć, czy bieganie jest zdrowe na stawy. E, też dużo ludzi mówi, że bieganie jest ogólnie y, szkodliwe dla stawów. Y, badania dowodzą, że raczej no, jeżeli nie przesadzamy, to nie ma to takiego bezpośredniego wpływu. Mm, ale jeżeli chodzi o sam bieg, no to wiadomo, że wtedy na stawy działają bardzo duże siły. I takie można przyjąć, że teoretycznie regularne treningi powinny prowadzić do zwyrodnień, aczkolwiek jeżeli robimy to z głową, to myślę, że nic takiego większego nie powinno się, nie powinno się dziać. Jeszcze tutaj oczywiście chciałem Wam powiedzieć trochę, jeżeli chodzi o zdrowie tutaj, jeżeli chodzi o bieganie i zdrowie, yy, mogą się osoby zastanawiać, co z sercem, bieganie, a zdrowe serce. No i tutaj yy, oczywiście bieganie trzeba wziąć pod uwagę, że wymusza regularne dostawy tlenu do mięśni i odprowadzanie dwutlenku węgla. Czyli systematyczne bieganie może po prostu zwiększyć pojemność minutową serca, yy, nawet sześciokrotnie, sześciokrotnie, moi drodzy, więc w czasie minuty przez serce takie osoby uprawiające sport będzie przepływać znacznie więcej krwi. No i tutaj, jeżeli chodzi o sam organizm, no to po prostu przez to też, że biegamy, możemy się bardziej, bardziej dotleniać. Mm.
Jeszcze pytanie tutaj od jednego właśnie z widzów, czy bieganie ultra jest zdrowe? No to tutaj oczywiście taka optymalna częstość, czyli około tych sześćdziesięciu uderzeń, wzmacnia mięsień sercowy, rozwija krążenie oboczne. To już tutaj wiadomo, że trzeba by było bardziej się kontaktować z lekarzem, też nie jestem lekarzem, więc nie chcę się wypowiadać, ale oczywiście mm, myślę, że są to wszystko właśnie takie korzystne działania kardiologiczne. No i też oczywiście takie bieganie ultra jest zdrowe, ponieważ wycisza wszystko, zmniejsza zaburzenia rytmu serca, obniża ciśnienie, jakiś poziom cholesterolu, tylko wiadomo, wszystko trzeba robić po prostu z głową, ale no trzeba się starać, żeby piąć się w górę i po prostu, żeby jakieś te wyniki były, jeszcze w zależności od tego, dlaczego my ten dany sport mm, uprawiamy. Więc to są, myślę, takie najważniejsze zagadnienia tutaj, które chciałem Wam przedstawić. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, byście się chcieli coś dowiedzieć, oczywiście piszcie w komentarzu, ja się postaram Wam na wszystkie te pytania odpowiedzieć, tak jak będziecie, jak będę w stanie, no bo też nie wiem, czy, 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 czy będę w stanie na wszystkie odpowiedzieć, ale myślę, że jestem w stanie coś Wam pomóc, jeżeli jesteście ciekawi właśnie coś związanego z treningiem, dietą, czy coś takiego, to oczywiście piszcie. No i też jeszcze taki rozwieję może pogląd, jeżeli chodzi o bieganie, zdrowie i o wiek, no bo też dużo ludzi chce biegać w sta już jak ma powiedzmy lat sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt też osoby biegają, to muszę Wam powiedzieć, że tutaj myślę, że jakiegoś większego problemu też z tym nie będzie, jak najbardziej takie osoby mogą spróbować. Oczywiście wcześniej radziłbym udać się do lekarza, żeby po prostu sprawdził, czy my możemy biegać, czy nie ma żadnych dolegliwości takich, które to uniemożliwiają, ale spokojnie, nawet jeżeli nie biegać, to jakiś trucht czy spacer, słuchajcie, taka, myślę, że taka aktywność fizyczna jest jak najbardziej wskazana nawet dla osób w tym wieku, tylko podkreślam, żeby to sprawdzić, żeby nie było żadnych problemów później mm, ogólnie z, z organizmem. Także podsumowując, jak najbardziej myślę, że bieganie jest korzystne dla zdrowia, no i oczywiście między innymi tutaj obniża ryzyko zachorowania na różne choroby, no i też poprawia ogólnie nasz, yy, nasz organizm. Także ja Wam bardzo dziękuję, to by było na tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, trzymajcie się i do następnego. Cześć!